Proszę.
Wolę. Nie. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja jestem pod dużym wrażeniem tej sali w takich ośrodkach jak Kraków czy Warszawa, które są dość zmanierowane. Trudno by liczyć na tak liczną obecność, więc to rzeczywiście, jak pani powiedziała, napawa pewnym optymizmem, czy dużym optymizmem związanym z tym, że nie wszyscy się interesują sprawami tylko przyziemnymi. Ja muszę sprostować jedną rzecz. Ja, gdybym sam określił temat swojego wystąpienia, to pewnie bym go sformułował trochę inaczej. Natomiast ten tytuł Sceptycznie do prawdy został mi po prostu zadany. No i zadanie starałem się wykonać tak jak potrafię. Ja myślę, że ja, proszę Państwa, nie spełnię oczekiwań bardzo wielu osób tutaj, bo rzeczywiście powiem coś sceptycznego na temat prawdziwości. Chciałem też od razu powiedzieć, że rzeczywiście ja się zajmuję pojęciem prawdy, ale w pewnym szczególnym znaczeniu, bardziej interesującym filozofa czy epistemologa i logika, a mniej tym, o którym tutaj jest mowa. Będę właśnie mówił o tym drugim, zaraz Państwu postaram się wyjaśnić, o co tutaj chodzi. No właśnie trochę sceptycznie. Może zacznę od takiego aforyzmu Stanisława Jerzego Leca, który gdzieś napisał: prawda zawsze wychodzi na wierzch i dlatego zaraz musi dawać nura. I teraz pytanie, o czym on myślał. No trudno, nie skomentował nigdy tego bardzo głębokiego zresztą filozoficznego aforyzmu, ale przynajmniej kazał się, jak zasugerował, się zastanowić, w jakich znaczeniach my używamy tego terminu. Jestem filozofem analitycznym i uważam, że rozróżnienia pojęciowe powinny, nie wszystkiego oczywiście nie załatwiają, ale pozwalają na przynajmniej wstępną delimitację pewnych zagadnień. Więc filozofowie używają pojęcia prawdy w dwóch znaczeniach zasadniczo, mianowicie epistemologicznym i aksjologicznym, czy też mówiąc od razu, może bardziej moralnym niż na przykład estetycznym. Ja zaraz wyjaśnię, o co tutaj chodzi. Ja się nie będę tym pojęciem prawdy epistemologicznym zbyt wiele zajmował, bo na to nie mam po prostu czasu. Kto będzie chciał, kto ma możliwość, może zajrzeć do internetu. Zdaje się, te teksty są wywieszone na stronie internetowej, więc cała pierwsza część mojego wystąpienia, która tam się znajduje, Zostanie praktycznie opuszczona. A więc możemy się umówić, że najogólniej przez prawdę rozumie się, znaczy mówi prawdziwie, to jest od czasów Arystotelesa taka intuicja, ten, kto mówi jak jest, a mówi fałszywie, ten, kto mówi jak nie jest. Natomiast kiedy się mówi, że ktoś jest prawdziwym człowiekiem albo coś jest prawdziwym dziełem sztuki, to oczywiście nie o to chodzi. Prawdziwy człowiek to taki, który spełnia pewien wzorzec moralny na przykład. Prawdziwe dzieło sztuki to jest takie dzieło, które spełnia pewien wzorzec estetyczny, nie jest kiczem. Aczkolwiek to, jak wiadomo, są rzeczy dość sporne, co jest dziełem sztuki, a co jest kiczem. I te dwie rzeczy, te dwa znaczenia nie mają ze sobą wiele wspólnego, bo dzieło realistyczne czy dzieło abstrakcyjne może być prawdziwym dziełem sztuki, ale nie musi wcale mówić tak jak, czy opisywać rzeczywistości taka, jaką przedstawiać taką, jak ona jest. Są też konteksty mieszane, takie epistemologiczne, aksjologiczne, kiedy mówimy na przykład o ludziach prawdomównych. To nie jest tylko to, że ludzie mówią prawdę, ale to, że powinni mówić prawdę. Prawdomówny jest człowiekiem cenionym w przeciwieństwie do tego, który jest, żeby tak rzec, fałszomówny. Ale powiedzieć fałsz to nie to znaczy, to nie to samo, co skłamać. Mianowicie kłamstwem jest mówienie fałszu intencjonalne, czyli takie, które chce, czy zamierza, prawda, wprowadzić drugiego człowieka w błąd. I tu, proszę Państwa, pierwsze ostrzeżenie. Te dwa znaczenia fałszu i kłamstwa w naszej praktyce się mieszają w sposób straszliwy zupełnie. To jest jedna z bolączek, prawda, polskich dyskusji, że się zarzuca ludziom, że kłamią, podczas kiedy oni tylko mówią fałsz, ponieważ się na przykład mylą. To trzeba mieć na uwadze. Sceptycyzm, tylko o tym wspomnę, jest to pogląd, który wątpi w to, że można osiągnąć prawdę w sensie epistemologicznym. Co do sceptycyzmu moralnego w to nie wchodzę, to jest zupełnie odrębna kwestia. A sceptycy od czasów, teraz to jest rzadki pogląd, ale kiedyś był popularny, podawali cały szereg argumentów, że my nie jesteśmy w stanie dotrzeć do prawdy.
Te argumenty rozmaicie odpierano. Patrząc na dzieje wiedzy, zwłaszcza dzieje nauki, no, możemy przyjąć, że jednak chyba sytuacja nie jest taka zła, czyli mieć jakieś powody do umiarkowanego optymizmu epistemologicznego. Mówię umiarkowanego, bo wcale nie jest powiedziane, że nasza wiedza zakończy się czymś dla ludzkości dobrym. Prawda? No, ciągle, prawda, politycy, ekonomiści, inni ludzie zwracają uwagę na to, że światu grożą rozmaite kataklizmy związane z rozwojem wiedzy. Na razie to nas ominęło, ale jak to będzie w przyszłości, tego oczywiście nie wiemy, aczkolwiek niezależnie od światopoglądu raczej jest pewne, że nasza cywilizacja prędzej czy później się zakończy, tak jak wszystkie inne. Być może to będzie za kilka miliardów lat, może za kilka milionów lat, a może i za kilka tysięcy lat, jeżeli ludzie nie zmądrzeją, albo i wcześniej. Ja bym teraz, Państwa, chciał przejść do tego drugiego tematu, do tego drugiej części, która, no, od razu zapowiadam, będzie prawdopodobnie wielce kontrowersyjna, już nawet taka się stała. Nawet mi zwrócono uwagę, że być może to, co powiem, naruszy czyjeś uczucia czy oczekiwania. No ale ja odpowiedziałem, że po to zostałem tutaj zaproszony, żeby mówić rzeczy kontrowersyjne. Wyjdę, proszę Państwa, od historii, która pewnie każdemu dobrze jest znana, mianowicie jest taka stara, znaczy stara, w każdym razie jest fragment Ewangelii, który relacjonuje rozmowę Piłata z Jezusem. Jezus w pewnym momencie mówi: jam jest prawdą. Na to Piłat zadaje pytanie, cóż jest prawda? Ta dyskusja jest mottem dla wielu monografii dotyczących pojęcia prawdy, monografii filozoficznych. Ja sam napisałem taką, ale z tego motta nie skorzystałem, ponieważ nie jestem pewien, czy rozmówcy mieli to samo na myśli. Niestety nie znamy oryginału tej dyskusji, nie wiemy, w jakim języku ona się toczyła, czy korzystano z tłumacza, prawda? No, to wszystko, co znamy, to jest jednak tekst chyba grecki, dla innych, a więc już tłumaczenie, nie wiadomo, czy mówili po karaimsku, czy po hebrajsku, jakich słów używali. Jest jeszcze druga taka dość znana, prawda, dość znany taki fragment też z Nowego Testamentu, kiedy jeden z uczniów się pyta, Wskaż drogę, nauczycielu. I wtedy Jezus odpowiada: jam jest drogą, prawdą i życiem. Nie wiem, czy w takiej kolejności, ale mniej więcej w takiej, prawda. I znowu jest pytanie, prawda, w jakim sensie on używał słowa tego terminu prawda. No na pewno nie w sensie epistemologicznym. Jeżeli chodzi o Piłata, to ponieważ to był wykształcony prawnik rzymski i prawdopodobnie sceptyk, to być może on, pytając się, cóż jest prawda, chciał dać wyraz panującym przekonaniom w jego czasach, że z tym pojęciem prawdy to są rzeczy, to jest dość, dość ciężko, dość, dość trudno to wyjaśnić. Nie znamy dalszej, prawda, treści rozmowy, a w każdym razie ona zeszła na zupełnie inne tory, bardziej polityczne, religijne, aniżeli filozoficzne, ale no jest w tym jakiś problem, jak to rozumieć. Otóż bardzo wiele osób, komentatorów, którzy odwołują się do tego pojęcia prawdy, mówią na przykład prawda nas czy was wyzwoli, jam jest prawdy i tak dalej, piszą tutaj słowo prawda z dużej litery, prawda, żeby odróżnić, że jest to coś, co jest jakoś szczególnie cenne, ale powiem, że znaczenie tego terminu jest dość chwiejne. Ono jest używane, niezależnie od tego, jak to się pisze, czy z małej, czy z dużej litery, przez teologów, przez polityków, przez propagandzistów, przez działaczy religijnych, społecznych, na oznaczenie pewnej wartości czy pewnej postawy, która ich zdaniem jest bardzo cenna. Jest bardzo cenna. I oczywiście mają do tego prawo, trudno to kwestionować, ale tutaj się pojawia pytanie, czy tego rodzaju prawda przez duże P jest jedną prawdą, jedną jedyną. No. I co znaczy negacja prawdy? Ja tu, proszę Państwa, zacytuję fragment. Ja nie powiem, kto jest autorem. Jeżeli ktoś mi się zapyta, to oczywiście powiem. Ale Państwo się zdziwicie.
Otóż cytat jest taki. Mianowicie, niewątpliwie nie ma większych ciemności, aniżeli te, które pojawiają się w duszach młodych ludzi, kiedy fałszywi prorocy gaszą w nich ducha wiary, nadziei i miłości. Największe oszustwo i główne źródło nieszczęścia to złudzenie, że można znaleźć życie z pominięciem Boga, osiągnąć wolność, wykluczając prawdy moralne i odpowiedzialność osobistą. To nie jest może takie ważne, że tu pojawiło się słowo Bóg, bo może zostać zastąpione przez słowo prawda z dużej litery.
Co tu się stało?
I wtedy to samo mógłby powiedzieć każdy inny zwolennik jakiejś, prawda, doktryny, która mówi, że jest prawda jedna tylko, a kto jej nie akceptuje, jest, no cóż, mówi fałsz, czyli jest oszustem.
Nie wiem, gdzie tu. Nie, nie ma, nie ma tylko to.
Proszę Państwa, ja się poczułem osobiście dotknięty przez ten fragment, bo jestem człowiekiem niewierzącym i tak sobie pomyślałem, w jakim świetle mnie to stawia, jak ja na przykład mam wykład na temat filozofii religii i argumentuję, czy krytykuję na przykład dowody na istnienie Boga, które Tomasz z Akwinu, też dominikanin, prawda, podał, czy ja oszukuję swoich studentów? No nie wydaje mi się. Ja mam pewne argumenty, nie tylko ja. Otóż rozważanie tego faktu pokazuje, że tu się miesza te dwa, prawda, pojęcia epistemologiczne i to związane z prawdą przez duże P, a co gorzej, jeżeli się neguje, jeżeli ktoś neguje prawdę w tym właśnie sensie, w tym sensie, o którym teraz mówię, no to on właściwie zatraca różnicę między kłamstwem a fałszem. No, to jest to wyraźnie powiedziane. Takich cytatów można znaleźć wiele, jak powiadam, niezależnie od typu światopoglądu. To można i przypisać takie poglądy i zwolennikom różnych religii, oczywiście światopoglądu ateistycznego i rozmaitych opcji politycznych i tak dalej. I to jest, to uważam, proszę Państwa, że to jest jednak, że rozważanie tej kwestii, roztrząsanie tej kwestii prowadzi do pewnego ostrzeżenia, że nie należy szafować pojęciem prawdy w takim właśnie rozumieniu. Oczywiście każdy ma prawo do jej głoszenia.
Jesteśmy ludźmi wolnymi, możemy wybrać sobie rozmaite opcje i jeżeli ktoś, prawda, głosi prawdę przez duże P i robi to szczerze, to nie ma powodu, żeby mu to zarzucać, a jednak powinien tę samą miarę stosować wobec innych. I teraz Państwa na zakończenie pozwolę sobie wyjaśnić, dlaczego jestem sceptyczny wobec tej prawdy, tego typu prawdy, a mniej wobec prawdy w sensie epistemologicznym. To jest parafraza z książki Mariana Mazura, wybitnego polskiego cybernetyka. Książka dotyczy, to się nazywało Historia naturalna polskiego naukowca, wydana była w latach 70. i jakby diagnozowała stan środowiska naukowego w Polsce. Mazur przeciwstawił wtedy zwolenników nauki i zwolenników doktryny. Ja to w ten sposób parafrazuję, że w pierwszej części jest mowa o prawdzie przez małe p, a w drugiej części danego zdania jest mowa o prawdzie przez duże P. To jest celowo wyostrzone, ale wyostrzone jest dlatego, żeby jakby skłonić do namysłu nad tym kontrastem. Ta prawda dotyczy tego, co jest. Prawda dotyczy tego, co być powinno. Cały czas należy pamiętać, że pierwsze wystąpienie słowa prawda jest z małej litery, drugie z dużej litery. To można pewnie jakoś wyakcentować, ale ja nie potrafię. Prawda ma pasować do rzeczywistości, rzeczywistość ma pasować do prawdy. Gdy dowody przemawiają przeciwko uznanej wcześniej prawdzie, jest ona odrzucana. Gdy dowody przemawiają przeciwko prawdzie, one są odrzucane. Prawda nie jest zupełna i to martwi tych, którzy jej szukają. Prawda jest kompletna od początku i to cieszy tych, którzy ją posiadają. Prawda nasuwa mnóstwo wątpliwości. Prawda jest niewątpliwa. Prawda jest zazwyczaj nietrwała. Prawda jest wieczna. Prawda zaprasza do krytyki. Prawda nie toleruje krytyki. Nowa, inna prawda jest sukcesem. Nowa, inna prawda jest wrogiem. I przeczytam zakończenie swojego tekstu. Ono jest takie. Nie należy mieć nadziei, że prawda przez duże P zniknie z naszego życia, a nawet nie należy tego postulować. Wszelako byłoby dobrze, gdyby to prawda, znowu przez duże P, a nie prawda przez małe p, była tym, co czasem w oczy kole własnych wyznawców. Dziękuję.